Obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Bielsku-Białej uroczyste, ale i radosne. Miasto zaplanowało wydarzenia na cały świąteczny weekend. Uroczystości trzeciomajowe to również muzyczne koncerty i pierwszy patriotyczny rodzinny festyn na Błoniach Bielsko-Biała Moja Mała Ojczyzna. Na terenie Zakładu Gospodarki Odpadami w Bielsku-Białej powstaje inwestycja mająca zwiększyć możliwości przetwarzania komunalnych odpadów mokrych przy jednoczesnym maksymalnym zmniejszeniu uciążliwości zapachowych zachodzącego procesu. Na terenie Zespołu Szkół dla Dzieci Niesłyszących w Bielsku-Białej oddano do użytku plac zabaw oraz dwa nowe boiska. Obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Bielsku-Białej uroczyste, ale i radosne. Miasto zaplanowało wydarzenia na cały świąteczny weekend. Zasadnicza część obchodów Święta Konstytucji trzeciego maja w mieście, jak co roku, rozpoczęła się na placu ratuszowym. W asyście Kompanii Honorowej osiemnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego uroczyście wciągnięto państwową flagę na maszt, a wszyscy zebrani pod ratuszem odśpiewali hymn. Dalej odbyły się okolicznościowe wystąpienia.
Konstytucja trzeciego maja stała się jednak ważną wskazówką dla kolejnych pokoleń Polaków. Pokazała, w jaki sposób należy budować nowoczesne państwo. Odegrała również wyjątkową, istotną rolę w kształtowaniu postaw patriotycznych i tworzeniu klimatu walki o wolność i niepodległość naszego kraju. Ustawa zasadnicza z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku stała się też swoistą przestrogą. Pokazała, jak niewiele trzeba, by ambitne plany i wzniosłe idee obrócić w gruz. Fakt, że dzień uchwalenia Konstytucji trzeciego maja obchodzimy jako święto narodowe, jest najlepszym dowodem na to, że decyzja Sejmu Wielkiego była jednym z najważniejszych wyda- wydarzeń w historii Polski.
Po zakończeniu przemówień żołnierze przedefilowali przed gośćmi honorowymi i zebranymi mieszkańcami, po czym wszyscy udali się pod pobliski pomnik Konfederatów Barskich, gdzie złożono wiązanki kwiatów. Spod pomnika w pochodzie ulicą Księdza Stojałowskiego uczestnicy uroczystości przemaszerowali do katedry pod wezwaniem Świętego Mikołaja, gdzie odprawiona została msza w intencji ojczyzny.
Uroczystości trzeciomajowe to również muzyczne koncerty i pierwszy patriotyczny rodzinny festyn na Błoniach Bielsko-Biała Moja Mała Ojczyzna. Pierwsza impreza zaplanowana w ramach obchodów trzeciomajowego święta, a przy okazji również święta flagi, odbyła się drugiego maja. O godzinie osiemnastej w Bielskim Centrum Kultury przy wypełnionej do końca widowni odbył się koncert patriotyczny. W programie, jak przystało na tego typu występ, pieśni i tańce patriotyczne w wykonaniu Big Bandu, solistów oraz zespołu pieśni i tańca Bielsko.
Dzieje swojej ziemi na grobowcach czytaj, na grobowcach czytaj, swoich wodzów groby uściskiem powitaj, swoich wodzów groby uściskiem powitaj.
W niedzielę trzeciego maja na bielskich Błoniach, chcący uczcić święto, a jednocześnie zaczerpnąć z rodziną świeżego powietrza, mogli uczestniczyć w zorganizowanym po raz pierwszy patriotycznym festynie rodzinnym pod nazwą Bielsko-Biała Moja Mała Ojczyzna. Przygotowała go Fundacja Militarny Instytut Historyczny oraz Z H R na Podbeskidziu przy pomocy Hufca Beskidzkiego Z H P.
Jak Państwo widzicie, przyjechało i wojsko ze swoim sprzętem, z pokazami no, broni używanej przez osiemnasty Batalion. Są harcerze i Z H P, i Z H R-u. Jest organizacja Strzelec, będą konkursy piosenki patriotycznej. Teraz śpiewają harcerki i harcerze. Potem planujemy występ czy koncert orkiestry dętej. Później duże ognisko harcerskie, na które zapraszamy wszystkich mieszkańców Bielska-Białej.
Dzisiaj jest wiele imprez, ale ta jest wyjątkowa, ponieważ jest po raz pierwszy organizowana z budżetu obywatelskiego. No i po pierwsze to jest wyzwanie dla młodzieży, dla organizatorów, czyli wykonawców, dla nas, ale myślę, że młodzież i uczestnicy dopisali.
Bielskie Centrum Kultury, układając kalendarz świątecznych imprez muzycznych, nie zapomniało również o zwolennikach muzyki środka. W niedzielny wieczór pod halą wielofunkcyjną przy ulicy Karbowej odbyła się muzyczna majówka z zespołem Tilaf. Na terenie Zakładu Gospodarki Odpadami w Bielsku-Białej powstaje inwestycja mająca zwiększyć możliwości przetwarzania komunalnych odpadów mokrych przy jednoczesnym maksymalnym zmniejszeniu uciążliwości zapachowych zachodzącego procesu. W efekcie trwających robót dotychczasowa kompostownia zostanie rozbudowana, a zachodzące w niej procesy zostaną maksymalnie odizolowane od środowiska zewnętrznego poprzez hermetyzację obiektu. Dla poprawy wydajności systemu w obiekcie o zwiększonej o tysiąc pięćset metrów kwadratowych powierzchni powstaną dodatkowe cztery bioreaktory.
Proces hermetyzacji obejmie również powstającą równolegle tuż obok halę zwaną placem dojrzewania. Jej powierzchnia to trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych.
Staramy się naprawdę robić to bardzo szybko, maksymalnie jak tylko możliwe, jak tylko procedury przetargowe nam pozwalają, bo przecież problem tych nieprzyjemnych zapachów, które szczególnie w dzielnicy Lipnik, no musimy zlikwidować i to jest dla nas priorytet w tej chwili i ta sprawa no, musi być w najbliższym czasie załatwiona. No, ogromne pieniądze nas to kosztuje, ale tu nie liczą się pieniądze, bo musimy temat załatwić. To musi być tak, że wszyscy nie mogą odczuwać tego składowiska, które jest jednym z najbardziej nowoczesnych w Polsce. No a tak się złożyło, że skala przerosła wszelkie oczekiwania, szczególnie składowania tych odpadów tak zwanych mokrych.
Budowa ruszyła bardzo intensywnie, nawet tutaj główny wykonawca hali, strefy rozładunku, w której będą cztery bioreaktory dodatkowe, no praktycznie no były dni, że na trzy zmiany pracował. Jesteśmy już po zdemontowaniu starych wiat i, i tych elementów niepotrzebnych. Przygotowują się do, do zbrojenia podłoża pod nowe bioreaktory.
Po prawej, mojej prawej stronie będzie właśnie kwestia przyjęcia i wstępnego przygotowania odpadów. Po lewej będą dodatkowe cztery bioreaktory. To wszystko będzie jednym budynkiem, jednym obiektem, z którego powietrze będzie ujmowane i oczyszczane dwustopniowo. Natomiast ten duży plac w tej chwili ze sprzętem, z pojazdami, to jest plac dojrzewania, czyli taki drugi stopień przetwarzania odpadów, który miał miejsce do tej pory. On też będzie objęty jedną dużą halą o kubaturze trzydziestu, blisko trzydziestu czterech tysięcy metrów sześciennych.
Prace budowlane posuwają się bardzo szybko. Wykonawcą rozbudowy kompostowni jest sprawdzona w wielu miejskich inwestycjach bielska spółka B P B P i zgodnie z warunkami przetargowymi musi zmieścić się w terminie dwustu dziesięciu dni, zaś plac dojrzewania wznosi Budimex S A i zgodnie z zapisami w umowie ma na to sto sześćdziesiąt pięć dni. Na terenie zespołu szkół dla dzieci niesłyszących w Bielsku-Białej oddano do użytku plac zabaw oraz dwa nowe boiska. Rządowy projekt Radosna Szkoła w Bielsku-Białej pozwala sukcesywnie otwierać kolejne place zabaw, a program modernizacji boisk przyszkolnych, jak sama nazwa wskazuje, boiska sportowe. Tym razem to już piętnasty plac zabaw i trzydzieste pierwsze boisko sportowe w naszym mieście.
Jak widać, staramy się, żeby w każdej szkole, tam gdzie nie ma dotychczas, była, było boisko, było plac, był plac zabaw, żeby dzieci nie musiały właśnie w takich salach jak tutaj, bo Trzeba powiedzieć jasno, ciężko nazwać to salą gimnastyczną tutaj, to co tutaj się znajduje, to jest tylko jakaś taka trapa. No niestety nie wszędzie jeszcze możemy sobie na to pozwolić, ale jak widać systematycznie to robimy. W tym roku pięć boisk chcemy oddać przy szkołach, w przyszłym roku następne pięć boisk. Myślę, że w przyszłym roku będzie trzydzieści boisk przy szkołach zbudowanych. Czy myślę, że na pewno jeszcze nie, nie są wszyscy zadowoleni, ale myślę, że dziś jesteśmy w tej szkole bardzo ważnej dla nas, bo jak pani dyrektor powiedziała, to szkoła nieduża, ale y, są dzieci, które są dla nas specjalną troską otoczeni przez nas i myślę, że bardzo dobrze, że udało nam się właśnie i plac zabaw, i te boiska dzisiaj oddać. Życzę, żeby wam, dzieciom wszystkim, a również paniom czy panom, którzy uczą lekcji wychowania fizycznego, żeby dobrze służyły, żeby były bezpieczne, żeby wam się dobrze przysłużyły do rozwoju fizycznego i żeby wam do, po prostu dobrze służyły. No i gratuluję szkole, że jest tak w środku, bo nie jest pierwsza, ale też nie jest ostatnia, bo kolejka jeszcze jest długa tych szkół, które czekają. Ta szkoła jest jedną z tych, jednak mimo wszystko pierwszych, które i boisko, i ten plac zabaw otrzymało. Jeszcze raz gratuluję i życzę, żeby wam dobrze służyły, a przy okazji, żeby to było nie tylko otwarcie boiska, placu zabaw, to również na ręce pani dyrektor tutaj troszeczkę słodkości dla wszystkich. Proszę uprzejmie.
Ja to rozdam, bo dla mnie to niebezpieczne.
Tak? Nie, nie, nie dla pani nie wolno. Dla pani nie, bo powiedziałem, że raz, raz jest dobra dzieci. Raz jest dobra dzieci.
Przyszkolny teren do zabaw to tak zwany mały plac o powierzchni dwustu czterdziestu metrów kwadratowych. Znalazły się na nim między innymi urządzenia sprawnościowe oraz zestaw zabawowy. Obok zbudowano boiska o nawierzchni syntetycznej. Powstały w ramach realizowanego w naszym mieście programu modernizacji boisk przyszkolnych. Boisko do mini koszykówki ma wymiary dziewięć na jedenaście metrów, natomiast do mini siatkówki jedenaście na szesnaście i jest ogrodzone piłkochwytami.